Hans Christian Andersen. Choinka. Rosła w lesie choinka, mała, ale śliczna. Miała też dobre miejsce, dużo powietrza, słońca i przyjemne towarzystwo starszych od siebie jodełek i sosen. Dobrze jej było, a jednak marzyła ciągle tylko o tym, aby wyrosnąć i być dużą, wielką. Nic jej przez to nie cieszyło. Ani piękne słońce, ani powietrze czyste i pachnące, ani zabawy dzieci wiejskich, które przychodziły tu zbierać jagody. Biegały wtedy, śmiejąc się, dookoła drzewka, rozmawiały wesoło albo siadały z pełnym garnuszkiem na ziemi i nawlekały czerwone poziomki niby korale na cienką słomę. Jaka ta mała choinka prześliczna, mówiły często, ale drzewko tylko się o to gniewało. Długo też jeszcze będę taka mała, myślało sobie. Gdyby umiało westchnąć, pewne by wzdychało, ale na to było za wcześnie. W następnym roku było znacznie większe i znowu rok upłynął i znowu przybyło mu gałęzi i wysokości, aż poweselało. Ach, jakbym chciała już być taka duża jak inne drzewa, mówiło do siebie. Wtedy bym rozpo- rozpostarła szeroko konary, a z wierzchołka mogłabym patrzeć w świat daleko. Ptaki słałyby gniazda na moich gałęziach, które kołysałabym poważnie, wspaniale, z każdym powiewem wiatru. Tak jak inne drzewa. I znowu zaczęło tęsknić i martwić się o to, że tak powoli rośnie. Nie cieszyło go ani słonko jasne, ani wesołe ptaki, ani purpurowe i złote chmurki wieczorem i rano po błękitnym niebie płynące. Potem nadeszła zima i śnieg biały grubo pokrył dookoła ziemię, iskrząc się w słońcu jak drobne diamenty. Wówczas choinka zmniejszyła się bardzo, zaledwo wystawała z tej białej pierzynki i nieraz się zdarzyło, iż zając przeskoczył ją w biegu. O, wtedy była strasznie oburzona. Dwie zimy upłynęły znów, ale na trzecią zimę była już taka wysoka, że zające musiały obiegać ją wokół. To było dla niej wielką przyjemnością. Ach, rosnąć, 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 powtarzała. Być wielką i wspaniałą to jedyna rozkosz, której pragnę bezustannie. W jesieni zwykle zjawiali się drwale z mocnymi siekierami i padały wtedy najładniejsze, najpiękniejsze jodły i sosny. Powtarzała się ta historia każdego roku, a młode drzewka drżały, patrząc na to, bo też widok był smutny. Najwspanialsze drzewa z trzaskiem, z łoskotem padały na ziemię.
Obcinano im piękne zielone konary i stawały się dziwnie długie, wąskie, nagie. Prawie nie można było ich już rozpoz- rozpoznać. Następnie ludzie kładli je na wozy i wywozili z lasu nie wiadomo dokąd. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało, no i pa!